Szczęść Boże! Witam serdecznie na moim pielgrzymim szlaku. Jest niedziela, 7 rano, a ja idę dzisiaj z Maszyc do Krakowa. Jak Pan Bóg pozwoli, będę już w Krakowie. Przed chwilą wyszedłem z miejsca, gdzie nocowałem, w Maszycach, u bardzo zacnych ludzi. Mieliśmy okazję i powód, żeby porozmawiać o Panu Bogu. Z tego się bardzo cieszę, że właśnie tam nocowałem. A teraz idę taką, no, wyjątkową ścieżyną. Sam bym na to nie wpadł, bo podpowiedzieli mi ci państwo, u których nocowałem, którędy mam pójść. Dosłownie kilkadziesiąt metrów od ich domu zaczyna się las. No i tutaj taką ścieżyną, która zupełnie nie jest oznaczona szlakiem. I prawdopodobnie, no na pewno bym nigdy tutaj się nie dostał, gdyby mi nie powiedzieli, że tutaj jest taki skrót. No ale bardzo wyjątkowy, zaraz to pokażę. Idę nad głębokim jarem, no takim naprawdę głębokim, w lesie bukowym. No jestem cały czas w Ojcowskim Parku, więc tu się nawet nie za bardzo sprząta te powalone drzewa. Zaraz postaram się pokazać, jak to wygląda. Gryzą komary niestety. No ale cóż, no taki urok lasu. To jest ich środowisko. Dobrze, może pokażemy to miejsce, którym idę. No i gdzieś doszedłem, nie za bardzo wiem gdzie, szczerze mówiąc. Jestem w jakiejś dolince. Tutaj widać domy. Jest tam też kładka, przez którą mogę przejść. Nie wiem tylko, czy nie wejdę na jakieś prywatne pole gdzieś komuś pod chałupę. No ale co zrobić, no. Idę. Było tam takie miejsce, gdzie być może mógłbym przejść również, ale nie wiem, no nie wiem, czy dobrze idę. Jestem wciąż w tym lesie. Idę tą ścieżką, tym skrótem. Znalazłem się w miejscu, o którym mi gospodarze mówili. To jest miejsce, gdzie w 1944 roku oddział AK po jakiejś dużej potyczce z Niemcami tutaj się zebrał i tutaj się modlił. Tutaj miała miejsce msza święta i dla upamiętnienia tej sytuacji postawiono tutaj ten krzyż i tutaj się ludzie modlą, wspominając właśnie tych żołnierzy. W lesie ciemno. No taki las, wysoki, bukowy. Po mojej lewej stronie ciągną się skały, a po prawej szumi sobie strumień, albo jakaś rzeczka już nawet, bo dość duże. A ja miałem skręcić w lewo, no i idę jakąś ścieżyną. Gdzieś dojdę. Nie wiem gdzie, ale gdzieś dojdę. Prawdopodobnie idę dobrze, bo wspominano mi tutaj o pustelni. Tutaj jest takie miejsce, no nie wiem, czy to jest pustelnia. Widać tutaj za tymi drzewami potężne skały. No i jakiś ogrodzony teren. Zaraz pójdę zobaczyć, jak mi się uda tam podejść. Pewnie nic przez te krzaki nie widać, ale ja tam zaraz postaram się podejść. Gospodarze, u których nocowałem, opowiadali mi o tym miejscu. Mówili, że tutaj jeszcze do niedawna mieszkał pustelnik. Nie wiem, czy mieszka teraz. To był starszy, czy jest starszy mężczyzna. Więc nie wiem, tam na dole są jeszcze jakieś takie jakby zabudowania, nazwijmy to. Być może on sobie tam mieszka. Tutaj jest adres. <laughs> Jakby ktoś chciał przyjść, to tutaj jest adres. A tutaj mieszka Pan Jezus.
Jak na pewno poznajecie, to jest wizerunek Matki Boskiej Obertyńskiej. Zrobiłem sobie takie obrazki i zostawiam je w jakichś szczególnych miejscach. Na odwrocie jest modlitwa i prośba o modlitwę w intencji pielgrzymki. I zostawiam ją też tutaj, zostawiam w różnych szczególnych miejscach albo po prostu wręczam różnym osobom, którym jestem za coś wdzięczny i jednocześnie proszę o modlitwę. Jestem na zamku w Koszkwi. To już jest przedostatni zamek na szlaku Orlich Gniazd, na szlaku Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Ostatnim zamkiem jest oczywiście Wawel. A ja stąd idę prosto do Krakowa. Mam nadzieję, że za kilka godzin znajdę się na krakowskim rynku.
I dotarłem do królewskiego miasta Krakowa.